Gdy już wiemy, jak odczytywać informacje z naszej aplikacji SwipeCoin z zakładki, tutaj jeszcze raz przypomnę, Leverage, czyli to jest pierwsza zakładka na samej górze. Oczywiście mamy też tak zwany leverage chat, czyli tutaj jesteśmy na bieżąco informowani przez traderów oraz inwestorów, którzy wysyłają nam te powiadomienia, co się tak naprawdę dzieje z powiadomieniami. No więc wybierzmy sobie Leverage Ideas, mm, no tutaj Bitcoina, czyli mamy tak, parę walutową mamy B T C U S D, więc to, co potrzebujemy, to znaleźć parę walutową B T C U S D, jak najbardziej ją mamy. Więc przyciskamy sobie, przyciskamy sobie plusik. Następnie co potrzebujemy? To zobaczyć, jaka jest cena wejścia, więc sugerowana cena wejścia to jest między dwadzieścia sześć tysięcy sto a dwadzieścia pięć tysięcy sześćset. Patrzymy, jaka jest cena teraz, dwadzieścia siedem tysięcy dwieście, więc dużo, dużo wyższa niż chcemy, e, niż cena, po której chcemy wchodzić. Więc nie możemy wejść po cenie rynkowej, czyli nie możemy wejść po cenie market execution, bo chcemy poczekać, aż cena spadnie niżej. Więc jeżeli teraz cena jest dwadzieścia siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt, a chcemy wchodzić dopiero między dwadzieścia sześć tysięcy sto a dwadzieścia pięć tysięcy sześćset, to zamiast market execu-, execution wybieramy sobie buy limit. Dlaczego? Dlatego, że będziemy czekać, z-, ustawiać zlecenie oczekujące, aż cena spadnie w nasze widełki cenowe. Więc wpisujemy sobie sugerowane, e, wejście pierwsze, czyli dwadzieścia sześć tysięcy sto. Możemy sobie albo skopiować tym przyciskiem tutaj po prawej, albo po prostu ręcznie sobie to przepisać. dwadzieścia sześć tysięcy sto. Następnie potrzebujemy poziom stop lossa. Więc poziom stop lossa mamy podany, jest to dwadzieścia pięć tysięcy sto. Możemy albo skopiować, albo znów możemy sobie go po prostu przepisać. Następnie take profit. Na samym początku, e, moim zdaniem najlepiej po prostu przepisywać sobie idea exit jeden, czyli take profit jeden, czyli to będzie dwadzieścia sześć tysięcy sześćset. Więc wpisujemy sobie dwadzieścia sześć tysięcy sześćset. Ostatnią czynnością, którą mus-, musimy zrobić, to policzyć nasz, naszą wielkość transakcji, czyli nasz tak zwany wolumen, tak zwany lot. Jak to robimy? Wchodzimy albo na stronę internetową, albo na aplikację do liczenia, e, ryzyka i wpisujemy open price, będzie to dwadzieścia sześć tysięcy sto, więc wpisujemy sobie dwadzieścia sześć tysięcy sto. Stop loss price, wpisujemy sobie poziom stop lossa dwadzieścia pięć tysięcy sto. E, account balance, czyli wielkość naszego konta, zostawiamy na dziesięć tysięcy. Ryzyko albo jeden procent, albo dwa procent, albo na przykład pół procent. Na samym początku najlepiej chyba grać sobie jednym procentem. Więc klikamy Calculate i wychodzi nam Units Trade Size, więc albo możemy to sobie całość tutaj skopiować, albo możemy po prostu sobie wpisać zero kropka jeden. Upewniamy się, czy wszystko jest ok. Wielkość transakcji zero jeden, e, cena wejścia dwadzieścia sześć tysięcy sto, zgadza się, stop loss dwadzieścia pięć tysięcy sto, zgadza się, take profit jeden, dwadzieścia sześć tysięcy sześćset. Wszystko się zgadza, klikamy przycisk place i tak jak widzisz, MetaTrader cztery, MetaTrader pięć od razu ustawił nam tak zwane zlecenie oczekujące, że gdy cena zejdzie do dwudziestu sześciu tysięcy stu, to otworzy nam transakcję na kupno i jeżeli cena pójdzie do góry, to po dwu-, cenie dwadzieścia sześć tysięcy sześćset zamknie nam transakcję ze, z zyskiem automatycznie, a jeżeli cena będzie spadać dalej w dół, to przy cenie dwadzieścia pięć tysięcy sto zamknie nam automatycznie zlecenie ze stratą i wtedy strata będzie wynosiła jeden procent, czyli jeden procent z naszego konta to sto dolarów. Również możemy sobie odpalić drugą transakcję, na przykład, e, w sugerowanej cenie dwa, czyli możemy sobie, e, ustawić dwadzieścia pięć tysięcy sześćset, albo kopiujemy, albo sobie wpisujemy dwadzieścia pięć tysięcy sześćset. Stop loss pozostaje niezmienny, czyli tak jak tam był dwadzieścia pięć tysięcy sto i take profit również sobie zostawmy taki jak był, czyli dwadzieścia sześć tysięcy sześćset. Jedyne co się zmienia, to cena otwarcia transakcji, czyli zamiast, e, sugerowane we-, wejścia pierwszego mamy sugerowane wejście drugie, czyli zamiast dwadzieścia sześć tysięcy sto mamy dwadzieścia pięć tysięcy sześćset. No i również zmienia nam się ryzyko, zmienia nam się wolumen, więc tutaj musimy zmienić open price zamiast dwadzieścia sześć sto, tak jak mieliśmy to w poprzednim wypadku, to mamy dwadzieścia pięć tysięcy sześćset. I klikamy sobie calculate i wychodzi nam zero kropka dwa. Więc wpisujemy sobie zero kropka dwa, klikamy place, mamy dwa zlecenia oczekujące. Więc pierwsze zlecenie oczekujące, e, otworzy nam się po cenie dwadzieścia sześć tysięcy sto, drugie zlecenie oczekujące otworzy nam się po cenie dwadzieścia sześć tysięcy, dwadzieścia pięć tysięcy sześćset. Jeżeli pójdzie ta cena wtedy do góry, to przy cenie dwadzieścia sześć tysięcy sześćset zamkną nam się obie transakcje, zarobimy pieniążka. Jeżeli cena spadnie, będzie ciągle spadać, to przy cenie dwadzieścia pięć tysięcy sto zamknie nam się również, zamkną nam się również dwie transakcje i łącznie stracimy wtedy dwa procent naszego konta, czyli dwieście dolarów.